Zamawiasz suchą żywność do swojego lokalu? Zanim przyjmiesz dostawę, sprawdź dokładnie te pięć rzeczy. Po pierwsze, opakowanie. Jeśli jest uszkodzone, rozdarte albo nieszczelne, odrzuć dostawę. Produkty suche przechowywane w nieszczelnym opakowaniu mogą nasiąknąć wilgocią, sklejać się lub pleśnieć, co obniża ich jakość i bezpieczeństwo. Po drugie, sucha żywność powinna być całkowicie sucha. Widoczne zawilgocenie, pleśń, zlepienie albo insekty to oznaka, że bezpieczeństwo produktu jest zagrożone i należy odrzucić dostawę. Po trzecie, zawsze sprawdzaj daty ważności. Przeterminowane produkty powinny iść do zwrotu. Po czwarte, zapach i kolor są szybkim wskaźnikiem jakości i bezpieczeństwa. Każda nietypowa zmiana oznacza, że ryzyko wystąpienia obecności mikroorganizmów lub zmian chemicznych, a produkt powinien zostać odrzucony. I po piąte, nieczytelna etykieta lub jej brak. To problem, bo nie wiesz, jakie alergeny są w produkcie, jaka jest data ważności czy numer partii. I pamiętaj, suche produkty mają długi termin przydatności, ale są wrażliwe na wilgoć i fizyczne zanieczyszczenia. Chcesz więcej takich praktycznych porad o bezpieczeństwie żywności? Zaobserwuj nasz kanał i bądź na bieżąco z praktycznymi wskazówkami dla kuchni i cateringu.